Dzisiaj zrobimy coś, coś dzisiaj zrobimy z kiełbasy. Coś a la żywiecka, krakowska, coś w tym stylu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Będzie to około dwa kilo. Potrzeba, z tego co tam gdzieś widziałem, to pieprz, sól. Tu akurat wszystko świeżo mielone, tu jałowiec, yy, majeranek tam jest, jak to woli. Także to będzie takie po, po, podpatrzone, a robione po swojemu. Jest <clears throat> wieprzowe. Trzeba to ładnie wykroić, yy, te chude mięsko, te wszystkie tłuste pójdzie do zmielenia. A tu kawałek takiej wołowiny, taka kostka chuda, to też pójdzie do zmielenia, żeby to, niby to ma wszystko skleić w tym. I wszystko będzie nabite w taką białkową osłonkę. No, miało być osiem centymetrów, a to wygląda, jakby to miało dwa razy osiem. To tu taki rękaw jak na szynkę. No ale nie, no, <laughs> zrobi się z tego, co jest. Zobaczymy. I ma być niby taka kiełbasa kanapkowa, taka, żeby sobie tego i... A przede wszystkim, że bez wędzenia i bez zbędnych jakichś maszyn. Jedynie co to tylko maszynka do, do mięsa, zwykła, ręczna. Wyciąć te tłuste, tłuś, tłuściejsze rzeczy. Nie tak dokładnie, no ale o. No elegancko, nożyk ostry. To by też można było ściąć. Te wszystkie takie tłuściejsze rzeczy. To wszystko pójdzie do, do zmielenia, no bo musi być coś, żeby ona nie była sucha i żeby nie była sucha i się trzymała w całości. No, mięso pokrojone, chude, jakie by to nie, nie tego, chude, jak, najchudsze jakie było. A to trzeba zmielić, te tłuste. Jak ktoś nie lubi, to może nie lubić, ale w, kiełba, w każdej kiełbasie to je, a nawet nie wiadomo, co tam jeszcze jest. Tutaj jak się robi, to ten, bo chodzi o to, żeby to kiełbasa się nie rozsypała, nie była sucha taka jak wióry. Dlatego pot-, potrzebne jest takie mięsko tłuściejsze. Jako jego zmielimy, potem się to dorzuci, przyprawy, wymiesza się, nabije się Nie wiem, co będzie dalej, ale mi się, wydaje mi się, że będzie dobre. Także na razie to kręcimy. No, wszystko, test wszystkiego praktycznie. Test nożów, <laughs> bo nóż też jeden, no nie jeden, tam jest chyba trzy, sześć, sześć nowych kupionych. Maszynka, no bo musiała być. Myślałem, że to wszystko pokroję, no ale nie widziałem, żeby ktoś to kroił. Także te tłuste rzeczy, ścięgniste, to trzeba to naprawdę pomielić. No i teraz przyjdzie sprawa odważania, bo to jest tak. szesnaście gram soli, ale to jest, to było na jakieś kilo sto, a tu jest dwa. Zaraz mierzy, się zważy, ile to ma cało w całości. I tak czy trzeba będzie trochę dobrać, żeby to miało ręce i nogi. Dobra, deskę to by chyba na razie na bok. No, do mycia. Większą miskę. No, tak sobie myślę, w tej to będzie akurat. Proszę bardzo. Dobra, i zaś do mycia. No, teraz do tego damy mielony, ten cały klej, co to ma trzymać, żeby kiełbasa nie była jak trociny. Także tak, wagę taką specjalistyczną, specjalistyczna do ważenia różnych, różnych ziół od dobrego kolegi. Proszę, waga, bo teraz tak, coś bym musiał tu dać, żeby to wytarować. Bo ja tu mam dwa kilo. A, jeszcze zważyć ten. O, jeszcze jedna waga. Zaraz zważymy, ile tu, ile tu całości, ile to będzie ważyć. Yy, no, no. Dwa sto. No, to da mówię. Razy dwa wszystko. Według przepisu. Kieliszek. Oho, ile. Dobra, wytarowane jest. Dobra, czyli teraz tak. Soli szesnaście, czyli powinno być trzydzieści dwa gramy, nie? dwadzieścia. No. Kurde, dużo.
Chyba całe pójdzie. piętnaście. Dobra, zrobimy. Jedna. Dwanaście. No, szesnaście. Dobra. Razy dwa. Pieprz cztery gramy. No już no, dwa gramy na kilo ten, to zrobimy cztery z nawiązką. trzy. Lubimy ostre, to no jest cztery osiemdziesiąt. sześć. dwa, cztery, sześć. Dobra. Dobra, jeszcze to. No najwyżej. <laughs> Widzimy. No, prawie siedem, siedem gramów pieprz na dwa kilo. Bo jest ostrzejsze. Normalnie powinno być cztery. Sprawdzimy. Tu ma być pięć, no to czyli dziesięć gram, bo na dwa kilo. siedem, osiem. No, sprawdzimy, czego będzie dobrze. trzynaście. A jałowca to jest gram na kilo, czyli dwa gramy, czyli, czyli w sumie i tak nie będę z tym przesadzał, bo to jest, nie wiem, to jest za chyba intensywne. O dobra, dwa trzynaście. No, dobra, niech tam będzie ten jałowiec. To, to zmielić, to zmiażdżyć, przemiażdżyć, no i potem dobrze wy, wymiąchać to wszystko. Także jedziemy z tym koksem. No, kurde, coraz zbliżamy się do końca wyrobu. Chulirabi. Mm. Zaraz będziemy robić. Najpierw patrz czosnkiem się uporam. Na tym zrobimy. Dobra.
Tak. Elegancio. I do, i do michy. Granitowy sprzęt tu. Rozgniecie się. Pewnie. Co nie? Luksus. O, także wszystko już jest. To to akurat od siebie dosypuję, także tak. Tak po prostu. O. Majeranek suszony, tak od siebie nasypane. Wszystko ładnie. Mogła być większa micha, no ale no jakoś to trzeba wymieszać teraz. Wydaje mi się, że to będzie jednak się chyba to uda ta kiełbasa. No, będzie, dobra. Osłonki przygotować, tam podobno dwie trzy minuty namoczyć w wodzie i nabijamy. Mocno, bez powietrza ma być. Osłonka już namoczona. I teraz by trzeba było jeden koniec zawiązać. Oczywiście. Łychę. Łychę. Nie, to pójdzie na raz. No, to, no, chodzi o to, o. No, powietrze, żeby wesz-, ze-, zeszło, wyszło. To jak salceson wygląda. <laughs> Czekaj, ile tu jeszcze? No, jeszcze będzie trochę. To dobrze tu. Trzeba to tu dobrze poskręcać. No, kolejny dzień. Kiełbaska wypoczęła. Odpoczęła, wypoczęła. I teraz ją taką odwieszoną na kratce. Gdzieś tu O, o proszę, jak sobie, jak sobie dynda. Także następny, następny etap to będzie już krojenie kiełbasy.
Daj mi spokój.
No, kiełbaska gotowa.
Się cieszymy, że jesteśmy
Tylko musi teraz ładnie wys-, wystygnąć.
W zeszłym roku.
Się od razu przy obkurczy, tak jak o ta tutaj zaczyna.
Żebyście go widzieli, jak skręciłem
Także teraz etap studzenia.
Biedny tatuś wcale się nie śmiał.
A później jak już będzie taka fajna ten, to się sprawdzi, jak to w środku wygląda i jak smakuje. Tak. Spróbujemy zobaczyć, jak to wygląda. Przede wszystkim jak smakuje. No jeszcze mi się wydaje, powinna być trochę, ale już się doczekać nie mogę. Także, a tak odkroimy taki, taki, taki ten. O, jeszcze jest, jeszcze jest za, jeszcze za, za świeża jest. Jeszcze mokra. No ale pachnie ładnie. No. No nie, jeszcze jest, no jeszcze jest świeżutka. No jeszcze <laughs> świeża, ale mm, o kurde. On będzie. Kiełbasa będzie cool. No. Tak to wygląda. Tylko jeszcze jest widać, że ona jeszcze jest mokra. Powinna się bardziej ściąć. No, także tyle. Kiełbasa szynkowa, kanapkowa. Jak tam zwał, tak zwał. Ale dobra.